Bowiem niecałe pięćset metrów stąd stoi budynek, który nasz inwestor postawił w celach wynajmu krótkoterminowego. Ma kształt trójkąta i po jednej stronie znajduje się łóżko, wypoczynek, kuchnia i łazienka, a po drugiej stronie mamy saunę. Symetrycznym odbiciem do budynku domu jest również taras, który się tutaj znajduje, również w kształcie trójkąta, który tworzy fajną, spójną całość razem z domem. Zobaczcie tutaj tą saunę, jak ona wygląda, a to po to, żeby goście tego miejsca mieli co wspominać i mieli z tego dobre wrażenia. Wszystko fajnie wygląda, pytanie tylko, czy to się kalkuluje finansowo, czy też nie. Jaki jest czas potrzebny, żeby ta inwestycja się zwróciła? No to już sami policzcie, ile może być obłożenia. Tutaj inwestor deklaruje, że między trzy a cztery lata taka inwestycja się zwraca, także mamy zwrot na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu procent i koniecznie subskrybujcie kanał, bo będziemy pokazywali więcej na ten temat. Witamy Was w kolejnym odcinku, w którym pokażemy Wam, jak może wyglądać inwestycja w dom rekreacyjny, dom, który będzie służył inwestorowi jako produkt na wynajem, jako alternatywa do kawalerki na wynajem w mieście. Możecie mieć w okolicy niecałej godziny drogi, w okolicy podobnej jak tutaj się znajdujemy, bowiem niecałe pięćset metrów stąd stoi budynek, który nasz inwestor postawił w celach wynajmu krótkoterminowego. Co ciekawe, ma on niestandardowy kształt, jest na zgłoszenie trzydzieści pięć metrów, natomiast pomiędzy częścią mieszkalną a pomiędzy sauną, która jest uatrakcyjnieniem tego miejsca, znajduje się przestrzeń zadaszona, na której można spędzać czas również w niepogodę. Takie i inne budynki będziemy pokazywali na naszym kanale i w serii poświęconej domom inwestycyjnym, także zapraszam Was serdecznie i oglądajcie do końca.
A za mną wspomniany trzydziestopięciometrowy dom na zgłoszenie, który jest specjalny w swojej formie, ponieważ ma kształt trójkąta i po jednej stronie znajduje się łóżko, wypoczynek, kuchnia i łazienka, a po drugiej stronie mamy saunę. Wszystko jest połączone zadaszonym łącznikiem, do którego sobie zaraz przejdziemy i pokażemy, jak ten budynek wewnątrz wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o trochę danych na ten temat, budynek powstał w dwudziestym pierwszym roku, czyli my zauważamy, że to był taki okres, w którym po pandemii w dwudziestym roku, która miała miejsce, nastąpił bardzo duży boom na budowę domów na zgłoszenie, domów trzydziestopięciometrowych i potem również większych. Tak już zostało z nami do dzisiaj. Dzisiaj są to domy, e, również mieszkalne do siedemdziesięciu metrów, zgodnie z obowiązującą od dwudziestego drugiego roku ustawą. A tu możecie zobaczyć, jak ten budynek wygląda, jaki ma kształt. Jesteśmy od tej strony, w której jest sauna. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. A co ciekawe, zauważyliśmy, że symetrycznym odbiciem do budynku domu jest również taras, który się tutaj znajduje, również w kształcie trójkąta, który tworzy fajną, spójną całość razem z domem. Zostało tu fajnie wkomponowane drzewo i po saunie na pewno fajnie poleżeć tutaj na leżaku, podpoczywać w takich warunkach, gdzie ptaki ćwierkają i jest całkiem sympatycznie. Mamy stół, jeżeli pogoda nam pozwala, to możemy sobie usiąść na tarasie. Jeżeli nie, możemy taras zabrać z kolei tutaj i znaleźć się pod dachem, spędzać tutaj czas, jeżeli nie jest jeszcze na to zbyt chłodno. Teraz mamy połowę jesieni, ale pogoda całe szczęście dopisuje i my będziemy dla Was nagrywać na tyle, na ile nam pozwoli. Jeżeli chodzi o wykończenie, cały budynek jest wykończony blachą na rąbek z taką specjalną fakturą. No i wewnątrz tutaj, gdzie nie jest narażona na warunki atmosferyczne, elewacja jest to elewacja drewna, drewniana, która wymaga impregnacji, tak samo jak taras również jest drewniany. Trzeba o niego dbać, trzeba go zabezpieczać co jakiś czas, natomiast no, taki jest urok tego surowca, że trzeba o niego zadbać. Zobaczcie tutaj tą saunę, jak ona wygląda. Jest ona całkiem spora, wystarczająca na to, żebyśmy mogli spędzić tutaj czas, położyć się, usiąść w naprawdę fajnych warunkach. A z drugiej strony tego łącznika mamy wejście do środka, do domu.
Dajcie znać, jak Wam się podoba wewnątrz w tym budynku. Fajnie jest on wykończony, jest to taka sklejka pomalowana na jasno. Mamy od frontu duże szklenie, dzięki niemu jest tutaj bardzo widno wewnątrz. Znalazło się dwuosobowe łóżko, ma szuflady po bokach, także możemy dużo przechowywać. I tutaj jest szafka z książkami. Znalazło się tutaj nawet takie grające urządzenie retro stylu. Mamy kanapę, stół na trzy osoby i dużą, przestronną kuchnię, w której znalazła się również zmywarka, płyta dwupalnikowa, jest tutaj lodóweczka. No i myślę, że na weekend jest to stuprocentowo wystarczająco. Zabudowana szafa, w której znajduje się boiler i dużo więcej miejsca do przechowywania rzeczy, które przywieziemy ze sobą na weekend. A do tego w tej części mamy jeszcze łazienkę. Łazienka gustownie urządzona. Jest tutaj toaleta z geberitem, szafka z umywalką i dwuosobowy prysznic z deszczownicą. Wszystko bardzo gustownie i fajnie wykończone, a to po to, żeby goście tego miejsca mieli co wspominać i mieli z tego dobre wrażenia. Na pewno po weekendzie w takim miejscu jesteśmy wypoczęci, gotowi do działania na kolejny tydzień. Wszystko fajnie wygląda, pytanie tylko, czy to się kalkuluje finansowo, czy też nie. Jeżeli chodzi o tego typu inwestycje, to dom z tym, co wszystkim tutaj widzimy, to koszt rzędu sto sześćdziesiąt tysięcy. Pewnie dozbroić infrastrukturalnie to miejsce, ogrodzenie, jakieś inne rzeczy trzeba by było policzyć około dwieście tysięcy. Natomiast to wszystko rekompensuje nam cena za dobę. W tym miejscu to około od pięciuset do sześciuset złotych za dobę w takim budynku, także za weekend musielibyśmy zapłacić około tysiąca złotych. Natomiast jaki jest czas potrzebny, żeby ta inwestycja się zwróciła? No to już sami policzcie, ile może być obłożenia. Tutaj inwestor deklaruje, że między trzy a cztery lata taka inwestycja się zwraca, także mamy zwrot na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu procent średnio rocznie. Myślę, że to całkiem niezła stopa zwrotu, nieporównywalna do tego, co można uzyskać inwestując w kawalerki na wynajem, taki długoterminowy, albo małe mieszkania na wynajem krótkoterminowy. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie odczucia, jeżeli chodzi o inwestycje w domy, inwestycje tego typu, tak jak tutaj widzicie. I koniecznie subskrybujcie kanał, bo będziemy pokazywali więcej na ten temat. Widzimy się w kolejnym odcinku na temat inwestowania w domy. Do zobaczenia. Hej!
Kolejny dom, szyty na miarę. Dom pięćdziesiąt jeden metrów powierzchni zabudowy, który możecie zobaczyć za mną. pięćdziesiąt jeden metrów powierzchni zabudowy, ale ile to tak naprawdę miejsca wewnątrz? siedemdziesiąt około metrów po podłogach. Całkiem niezły wynik jak na dom tej wielkości. Dom, który jest domem w cenie połowy wartości mieszkania. I tutaj pomiędzy kuchnią a salonem znalazła się koza. Koza, o którą często pytacie, żeby mieć gdzie, to trzeba wybrać swoją działkę. I od tego sobie dzisiaj krótko zaczniemy, czyli powiemy o tym, jak taką działkę trzeba wybrać. Mamy znowu wysoki, wysoką tą ścianę, prawie sześć metrów ten budynek ma wysokości. Cały budynek stoi w tym wypadku na ławie fundamentowej, ale również taki budynek może przyjechać od nas prefabrykowany i stanąć na płycie fundamentowej z grzaniem wodnym. Budujemy to, jak to będzie wyglądało, poza tym, że w programie, no to w rzeczywistości można też gdzieś ten budynek sobie zweryfikować, zobaczyć, czy takim budynkiem będziemy zainteresowani. Jest takie powiedzenie, że czas na naprawę dachu jest wtedy, kiedy świeci słońce, a z budową domu jest dokładnie tak samo. Ja Was serdecznie proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i subskrypcji kanału, żeby nic Was z kolejnych elementów i odcinków nie ominęło. Będziemy tych budynków pokazywali zdecydowanie więcej. Ja już oczami wyobraźni jestem w lecie i piję kawę na tym tarasie z takim widokiem.